Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery Baby Challenge. Jesteśmy oczywiście tam, gdzie skończyliśmy. Caroline buja się z dzieckiem, już kurde, nie wiem, dwadzieścia minut. Mm, mogłaby skończyć <laughs> wreszcie. Um, nie budź już tych dzieci. Nie budź już tych dzieci. One chcą spać. Zostaw ich w spokoju. Eee, odświeżę się przed lustrem, bo tak. Mm, I potem, nie wiem co, potem chyba musisz zjeść coś. I musimy obudzić... Dobra, zaraz usunę powiadomienia, spoko. Eee, bo ty, mój drogi, musisz wstać, eee, skorzystać z toalety, eee, zjeść coś, ewentualnie, no skoro musisz. Nie, najpierw namalujesz. Nie, nie możesz, bez sensu. No to robimy tak, bierzemy, żebyś wziął e, jedzenie i oglądaj kanał kulinarny. I będziesz musiał namalować coś. A, jest sobota, to w sumie nie idziesz do szkoły, to co za różnica. No, ale w związku z tym to fajnie by było wysłać cię, żebyś robił coś pożytecznego. Na przykład, nie wiem co. Więc, no dobra, no to jakąś pracę dorywczą mu załatwimy po prostu o ósmej, tak mi się wydaje, że byłoby dobrze. Eee, skorzystaj z toalety. Potem nie wiem, czy będziesz chciała się kąpać, czy nie. Dobra. Albo zrobimy tak, jak skorzystasz z toalety, to ten zdąży się obudzić i ty nauczysz go korzystać z nocnika, bo jeszcze nie umie tego, bo jest dzieckiem. E, tak. Ja tak tylko na chwilę tu postawię ten nocnik, żebyś mógł się wysikać. A, miałam go przebrać. <laughs> Zapomniałam. Zaraz to ogarnę. Spoko.
Znaczy no, zaraz, w sensie po tym odcinku, nie? Ale wiecie, o co chodzi. Czy możecie pójść siku? Czy to jest aż taki problem? Po co on się zakopał w kołdrę? Co wy robicie? Nie tul go do snu. Czy ciebie porąbało? Dopiero co wstał. Ogarnijcie się wszyscy. Śmierdzi jeszcze jak skarpeta. Czy ty robisz coś istotnego? Nie. No właśnie. A powinieneś robić coś istotnego, więc maluj. Chciałam, żebyś wykąpał go, ale nie możesz go wykąpać, bo masz malować. Już. Dość tego dobrego. Mm, co też masz zrobić tu? Maluj kształty. Czy wy możecie się wysikać, czy to naprawdę przekracza wasze możliwości umysłowe? Już się wyspałeś. Ogarnij się. Nie, bo ja naprawdę zaraz na jakiegoś rage'a. Już macie iść siku. To jakby to nie jest w ogóle żadne pytanie. Po prostu. Dobra, jak skończę ten portret, pójdzie na chwilę się yy, wyspać. Yy, potem... Czy ty możesz to dziecko nauczyć? Bo ono nie umie. A, jednak umie. Dobra, to idź siku. Yy, nie, oczywiście, że nie umie. Jezus. A nie, zrobił. Dobra, ja nie wiem. Ja nie wiem. Nie wiem, co się w tej grze dzieje po prostu. Małe dzieci są takie wkurzające w Simsach. Normalnie, czasami też, ale zależy. Dobra, czy to jest moja wina, że jest Mason głodny? No właśnie, nie jest, bo kurde, jakby chciał zjeść, to by po prostu się nakarmił, a nie ryczał. <laughs> Dobra, cicho. Wiem, że to moja wina, ale nie musicie mi tego mówić. Dobra, już! Nie rage'uj! I znowu ci się chce siku, a dopiero co wziąłeś i ten... Teges. Dobra. Idź i weź jedzenie, a nie ględzisz. A ty czemu stoisz w miejscu? Możesz się ogarnąć i wziąć to? Bo ja naprawdę kogoś zaraz trzepnę. Rusz się! Rusz dupę, dziecko, i weź to jedzenie. Już. Ja wyjdę z siebie, naprawdę. Naprawdę wyjdę po prostu. Muszę ich wszystkich po prostu... Już? Możecie? Czy to...
Ten, jeszcze mi tu. Dobra, nie. Mam dość tych dzieci. Niech one się same ogarną, ja mam, mam, mam ich w dupie po prostu. Dupę. Kariera. Znajdź pracę dorywczą. Dobra, skoś jej trawnik. Dobra, ja wiem, że jest bardzo głodny, no to niech zje. Przecież proponuję mu, żeby zjadł od kurde trzech godzin, a to dziecko stoi i się patrzy. No to nie jest moja wina. Ja mam dość tej gry. Przestań. Dziękuję. Możesz wziąć to? Czy będziesz kurde histeryzował? Bo jakby się dało, to ja bym naprawdę mu chyba lanie spuściła w tej grze. Ty się ścikałaś jeszcze w majtki? No ty jesteś ułomna. Caroline. Jesteś dorosła, ja rozumiem, że dzieci to dzieci, no ale kurde, weź się chociaż ty ogarnij. Ja nie mogę tak się tutaj, no, dziecko ci zaraz jeszcze umrze z głodu, bo ty wolisz, kurde, nie wiadomo co robić. Dobra, zostaw. Nakarm to biedne dziecko, co płacze. I weź, podaj śniadanie. Już jesteś usatysfakcjonowany, czy będziesz dalej ryczał? Będę musiała cię trzepnąć. Idź. Po prostu zejdź mi z oczu, James. Bo normalnie nie wytrzymię. Idź spać. Już mam was dość. Okej, jedz to. Ja normalnie... Nie, po prostu nie. E, poleruj to. Potem skorzystaj z kibla. Potem wytrzyj to, co nasikałaś na ziemię. Potem możesz pójść spać. A ile ten może kosić trawnik? Nie mogę już, kurde, czterdzieści godzin. Dobra, zadowolony? Świetnie. To idź na drugą pracę, a potem możesz pójść spać. Ktoś musi tu zarabiać, skoro twoja matka się leni i tylko w ciąży <laughs> zachodzi. A twoi kurde bracia, nie wiem, nie umieją jeść, tylko stoją i płaczą.
A to jest proste akurat. Weź, przebiegnij tu sekundę i będziesz miał poziom sprawności fizycznej pierwszy, więc będziesz mógł to zrobić. Proszę. I idź tam. Już idź do łóżka. I wszyscy po prostu już dość. Naprawdę dość. W ogóle nie działa mi M C Command, czyli po jakiejś aktualizacji, była jakaś duża aktualizacja, ja muszę teraz nową wersję zainstalować. Ale to spoko, to się tam ogarnie. To nie jest w tym momencie istotne za bardzo. Mm. Okej. Lidia ma urodziny. No Mason też ma urodziny, więc której z nich... Znaczy, no Mason będzie pierwszy postarzony. A potem Lidia teoretycznie. O! dziesięć raz. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Eee, Mason. O, takie włosy nawet fajne są. Może mu takie zostawię. No dobra, dziecko. Baw się lalkami. Bo ja na razie nie mam siły. Dobra. Już mamy trzy małe dzieci. Ja nie wiem, czy ja z nimi wytrzymam, więc... Dobra, ty jesteś już jakby exhausted, więc idź tu. Ten... Już nie chce się bawić lalkami, więc niech to zrobi. Tak, chciałabym, żeby tak yy, z każdej umiejętności po troszku yy, załapał, yy, póki wszyscy są ogarnięci i śpią. Bo potem to ja już nie ręczę za siebie, że będę to ogarniać, co się dzieje. Ale mogłabym ci zrobić fiszki, no właśnie. A to jest on. Ciągle zapominam, bo to było wcześniej on. Znaczy, no nie, że zmienił, no nie zmienił płci, ale płci w ogóle. Co ja powiedziałam? Nie, że zmienił płeć, ale zmienił się człowiek po prostu. Tak.
Dobra, idziesz do łóżka. Mam nadzieję, że po prostu położysz się do łóżka, nie będziesz po drodze wydziwiał. Normalnie jak będziesz, to chyba po prostu nie wytrzymie. Um, ty śpi. Ty jesteś w miarę ogarnięty, ale poczekamy, aż Caroline skończy jeść i wtedy cię obudzimy, a ona cię wykąpie. No chyba, że służba cię wykąpie. W sumie nie ma różnicy. No, już, Caroline. A, to on podejdzie do niej, bo nim kliknęłam. Bez sensu. A nie, co? A, tak, bo ten kurde musiał podejść do niego i go podnieść. No tak, żeby on podszedł do swojej matki i poprosił ją, żeby go wykąpała. Oczywiście totalnie ma sens. I to, że ona przeszła, przeszła przez blat, no. Jakby <laughs> czego tu nie rozumiecie. Okej. Mam nadzieję, że podobał mi się ten odcinek. Nie, nie. <laughs> Jeśli tak, to oczywiście zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to tyle, więc trzymajcie się. No i cześć!